Osoby, które mnie znają, czy to znają mnie osobiście, czy kiedykolwiek miały okazję ze mną współpracować, czy też znają w jakiś sposób moją aktywność w internecie, czy też aktywność społeczną, zapewne znają takie pojęcie jak zabudowany las. Zastanawiam się, po co tutaj ten znak stop. Tory totalnie zarośnięte. No ale dobra. Innym razem będziemy się nad tym zastanawiali. Tenże zabudowany las jest to nic innego jak droga, która prowadzi nas, tak jak tutaj, przez teren leśny, ale według prawa nadal mamy tutaj teren zabudowany. Ja teraz właśnie jadę ulicą Górniczego Dorobku z katowickiego Nikiszowca w kierunku cmentarza komunalnego przy Krajowej 86. I ta droga cały czas prowadzi nas tutaj terenami leśnymi. Okej, ja rozumiem, że tam brakowało chodnika, tutaj ten chodnik jest, że tutaj mogą gdzieś tam pojawiać się piesi, może to być teren w jakiś sposób spacerowy, ale czy z tego względu mamy tutaj wprowadzać, też nie zmieniać formy tej drogi i cały czas ma to być teren zabudowany? Rozumiem, króciutki odcinek, tak jak chociażby fragment do przejazdu na ulicy Gwardii Ludowej w Dąbrowie, co też już jest jakimś troszkę bezsensem dla mnie. No ale tak jest i mamy obowiązek tutaj oczywiście stosować się do odpowiednich ograniczeń, czyli 50 km w ciągu dnia, 60 w nocy. Aczkolwiek osobiście uważam, że skoro już tutaj musi być ten teren zabudowany, to powinniśmy tą prędkość podnieść do 70, może 80, a najlepiej gdyby go tutaj w ogóle nie było. W okolicy tych dwóch skrzyżowań, które chwilę temu pokonywałem, Obniżyć prędkość, nie wiem, może do 50, bo przy 50 są one mimo tych 90 stopni jak najbardziej bezpieczne do przejazdu. Natomiast aby tutaj był teren zabudowany, no dla mnie to jest troszkę śmieszne. Rozumiem, gdyby on się gdzieś już tutaj zaczynał, bo już wjeżdżamy w miejsce, gdzie po naszej prawej stronie jest cmentarz komunalny, są parkingi do tegoż cmentarza. Okej, tutaj bym to zrozumiał. Tam wcześniej przez cały ten okres, no nie bardzo.